Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W dzisiejszym programie na życzenie radiosłuchaczy opowiem o tikach u dzieci oraz o chorobie zwanej czasem chorobą tików albo zespołem Tourette'a, który uznawany jest za chorobę występującą rodzinnie, której mogą występować inne osoby z podobnymi objawami, jakie dodatkowo wykazują zaburzenia zachowania, często nadpobudliwość psychoruchową, zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne zaliczane do nerwic. Tiki różnią się pod względem nasilenia, częstości, długości trwania i ich rodzaju. Pierwsze doniesienia dotyczące tików pochodzą już z czasów starożytnych, chociaż bardziej szczegółowe opisy pochodzą z roku 1885 z publikacji francuskiego lekarza Gilles Tourette'a, od którego nazwiska pochodzi nazwa choroby, jak mówiłam już, nazywanej czasem chorobą tików. Wyróżniane są tiki ruchowe, głosowe albo wokalne i czuciowe, a także rzadko występujące tiki fantomowe. Tiki ruchowe dzielą się na tak zwane tiki proste, które dotyczą jednej grupy mięśniowej, oraz tiki złożone, polegające na skoordynowanych ruchach i mogące przypominać codzienne wykonywane ruchy albo gesty, mające jednak nieprawidłowe nasilenie i długość trwania. Tiki ruchowe, zarówno proste, jak i złożone, dotyczą najczęściej mięśni twarzy, głowy, szyi, jakie mogą niekiedy zmieniać lokalizację u tej samej osoby. Możliwe jest także występowanie kilku tików ruchowych jednocześnie. Najczęstsze rodzaje tików ruchowych to marszczenie czoła, mruganie oczami, otwieranie ust czy wytrzeszcz oczu. Nagle, przeważnie gwałtowne ruchy nie podlegają woli. Mogą występować w każdym wieku, jednak zwykle pojawiają się u dzieci w wieku przedszkolnym. Nasilenie występowania występuje między 10 a 14 rokiem życia, jakie kojarzone jest z niedojrzałością układu nerwowego, nagromadzeniem silnych napięć i stresu, chociaż jako czynniki ryzyka podawane są także przewlekłe infekcje bakteryjne, wirusowe i osłabienie układu odpornościowego. Przyczyną tików może być zarówno stosowanie, jak i odstawienie substancji psychoaktywnych i narkotycznych. Mogą one występować także jako ruchy mimowolne powstające po zażyciu kokainy albo amfetaminy.
Za jeden z najistotniejszych czynników związanych z pojawianiem się tików wymieniany jest stres i istnieje korelacja między przeżywanymi przez chorego uczuciami i emocjami i częstością tików. Tiki nerwowe mogą być wyzwalane nie tylko przez stres czy emocje, ale również pozytywne emocje takie jak euforia. Dzieci, u których tiki zaczęły pojawiać się z większą częstotliwością, mogą nie radzić sobie z emocjami, z doświadczeniem stresu, którego źródłem mogą być zarówno trudna sytuacja w rodzinie, problemy szkolne czy środowiskowe. Mimowolne ruchy, zwane tikami motorycznymi, mogą występować samodzielnie albo mogą pojawiać się z nagłymi dźwiękami, słowami, w tym przekleństwami, które określane są tikami wokalnymi. Tiki, jak wspomniałam, występują zwłaszcza w dzieciństwie i młodości. Statystycznie mogą pojawiać się nawet u 10% dzieci w jakimś okresie życia, występując jednak częściej u chłopców i mężczyzn niż u dziewcząt i kobiet. Proste tiki motoryczne, dotyczące, jak mówiłam, małych grup mięśniowych, są prostymi ruchami. Zwykle jest to wzdryganie, grymasy, marszczenie czoła, wydymanie ust, mruganie, gwałtowne ruchy ramion czy głowy, a proste tiki wokalne, wśród których występują bardzo często takie jak kaszel, prychanie, gwizdy, nucenie, krzyk albo szept. Ponadto wyróżniane są tiki motoryczne złożone, jakie stanowią połączone ruchy, gdzie bierze udział więcej grup mięśniowych, gdy występuje podskakiwanie, klaskanie, przygryzanie albo wysuwanie języka, przygryzanie ust, drapanie lub inne ruchy, w tym także przybieranie dziwnych pozycji ciała. Złożone tiki wokalne przerywają tok mówienia, sprawiając wrażenie jąkania. Charakteryzowane jako mimowolne tiki u osób cierpiących, mogą być poprzedzane objawami zapowiadającymi czy zwiastującymi tiki, w tym narastanie wewnętrznego napięcia lub inne nieprzyjemne uczucia, które mogą poprzedzać, jak swędzenie skóry czy mrowienie. Chociaż tiki zanikają zazwyczaj podczas snu, jednak mogą występować także podczas snu, gdy osoba cierpiąca jest skupiona na pracy, na egzaminie. Ponadto czynnikiem ryzyka jest przeżywanie trudnych sytuacji przekraczających możliwości adaptacyjne dziecka. Wymieniana jest zwłaszcza atmosfera zastraszania, lęku, napięć, konflikty wewnątrzrodzinne, problemy szkolne i relacje z rówieśnikami.
Dzieci niekiedy mogą powstrzymywać tiki na kilka godzin, jednak w późniejszym okresie dochodzić może do nasilonych, powtarzających się objawów. W obecnie przyjętych klasyfikacjach chorób wyróżnia się kilka grup zaburzeń tikowych, także tiki przemijające, przewlekłe i nieokreślone. Jako tiki przemijające charakteryzują się występowaniem zwykle kilka tygodni do miesięcy tików, jednak nie dłużej niż rok. Przemijające wokalizacje pojawiają się znacznie rzadziej, występując około 18% populacji ogólnej, zwykle zaczynając się w wieku szkolnym. Tiki przewlekłe różnią się od poprzednich przede wszystkim długim czasem trwania przez wiele lat i stosunkowo niezmiennym charakterem. Przewlekłe tiki ruchowe i wokalne różnią się, gdyż wokalizacje i tiki ruchowe nigdy nie występują razem. Przez długi okres czasu uważano tiki za zaburzenia o przyczynie psychicznej, gdyż nie znajdowano żadnych widocznych zmian w mózgach chorych, u których występowały tiki, i dopiero w 1968 roku, gdy skuteczny w leczeniu tików okazał się haloperidol, który blokuje specyficzne receptory w mózgu, odrzucono teorię psychogennego podłoża choroby. Według współczesnych badań epidemiologicznych jako przyczyna wymieniany jest jednak nie tylko czynnik dziedziczny czy rodzinny, mimo nieznalezienia do tej pory genu odpowiedzialnego za rozwój choroby, ale przeważa pogląd jednak o organicznym podłożu schorzenia, na co ma wskazywać skuteczność różnych leków, których mechanizm działania polega na wpływie na specyficzne receptory i neuroprzekaźniki w mózgu. W etiopatogenezie zaburzeń uczestniczy wiele systemów przekaźnictwa nerwowego i neuromodulatorów czy neuroprzekaźników, takich jak dopamina w systemie dopaminergicznym czy acetylocholina w systemie cholinergicznym, również kwas gamma-aminomasłowy, a także hormony, androgeny czy neuropeptydy. Leczenie tików prowadzone jest w poradni neurologicznej, chociaż nadal konieczne jest leczenie psychoterapeutyczne, szczególnie z wytłumaczeniem rodzicom i nauczycielem powodów choroby. Zrozumienie podłoża choroby ma pomagać w przełamaniu rodzinnego obciążenia problemami psychicznymi.
W terapii behawioralnej stosuje się różne metody, także różne techniki, które pomagają w opanowaniu tików i zaburzeń obsesyjno-kompulsywnych. Stosowane leczenie farmakologiczne polega na podawaniu doustnych leków działających na wspomniane już różne układy receptorów i przekaźników chemicznych w mózgu. Dobór leku jest bardzo indywidualny, zależąc od rodzaju tików, stopnia ich nasilenia, a także wpływu na codzienne życie, współistnienia innych objawów i zaburzeń, szczególnie takich jak ADHD czy nerwice kompulsyjno-obsesyjne. W przypadku nieuciążliwych tików prostych często lekarze w ogóle nie prowadzą leczenia farmakologicznego. Wybór leku zależy także, zwłaszcza w Polsce, od dostępności poszczególnych preparatów. W Polsce najczęściej wśród stosowanych leków jest klonidyna, haloperidol, pimozyd. Stosowane są także nowsze preparaty przeciwdepresyjne jak sulpiryd, chociaż stosowanie tych leków bywa ograniczone wieloma objawami ubocznymi, szczególnie sennością, spadkiem ciśnienia tętniczego, objawami przyrostu wagi czy męczliwości. W leczeniu tików prostych dotyczących wybranej grupy mięśniowej skuteczna może być także w niektórych przypadkach miejscowo podawana botulina. Wiele leków jest nadal badanych, jeśli chodzi o leczenie tików. Za chwilę opowiem o zespole Tourette'a. Zespół Tourette'a został opisany po raz pierwszy w roku 1885 jako zaburzenie układu nerwowego charakteryzujące się nieskoordynowanymi ruchami z towarzyszącą echolalią, koprolalią, które przez Tourette'a zostały najpierw nazwane, jak już mówiłam, zespołem objawów albo chorobą tików. Zasadniczą cechą zespołu jest występowanie tików ruchowych i wokalnych, które pojawiają się wielokrotnie w ciągu dnia. Ich nasilenie i lokalizacja mogą być zmienne. Tiki proste są podobne jak w przebiegu zwykłych tików, rozpoczynają się zwykle około 3 do 8 lat, objawiając się najczęściej jako mruganie albo grymasy twarzy, których nasilenie wzrasta z wiekiem, osiągając maksimum między 10 a 13 rokiem życia. Wystąpienie tików ruchowych poprzedza zwykle pojawieniem się kilka lat wcześniej tików wokalnych pod postacią pociągania nosem albo chrząkania, a w wieku około 20 lat większości chorych dochodzi do zmniejszenia objawów. Występowanie tików jest niezależne od woli, chociaż większość osób Potrafi na krótki czas powstrzymać tiki, jak już mówiłam, z następczym nasileniem występowania objawów. Nasilają występowanie tików sytuacje stresowe, ale także relaksacja. Zmienność częstości występowania tików jest charakterystyczna dla zespołu Tourette'a, a występowanie grup tików ze zmieniającą się częstotliwością jest podstawą obserwowanego zjawiska przybywania i ubywania objawów. Bardzo charakterystyczną cechą dla zespołu Tourette'a jest współistnienie tego zespołu z objawami ADHD lub zaburzeniem hiperkinetycznym czy objawów obsesyjno-kompulsywnych albo obu tych zaburzeń równocześnie. W ciężkiej postaci zespołu pojawiają się również inne objawy, takie jak kaprolalia, kopropraksja, a także samouszkodzenia i wiele innych symptomów. Rozpoznanie zespołu Tourette'a opiera się na występowaniu wspólnych ruchowych tików i jednego lub więcej tików wokalnych przez pewien okres czasu, chociaż niekoniecznie w tym samym czasie. Jak już mówiłam, tiki pojawiają się wiele razy dziennie, prawie codziennie lub okresowo dłużej niż przez rok, przy czym okres bez tików może nie jest dłuższy niż 3 miesiące. Klasyfikacja zaproponowana przez zespół klasyfikacji tików zawęża kryterium do wieku lat 18 ze względu na złożoną symptomatologię. Wyróżniane są trzy postacie kliniczne zespołu, czyli zespół Tourette'a prosty, gdzie występują tylko tiki wokalne i ruchowe, pełnoobjawowy z towarzyszącą koprolalią, kopropraksją, echolalią i echopraksją i zespół Tourette'a z towarzyszącymi objawami o typie ADHD czy zaburzeniami obsesyjno-kompulsywnymi. Rozpoznanie choroby opiera się na badaniach elektrofizjologicznych, ale także neuroobrazowych, jakie dostarczają informacji mogących wyjaśnić istotę i patomechanizm tej choroby. Badania elektrofizjologiczne pokazują wzmożoną aktywność szlaków, gdzie wydzielana jest dopamina. Badania neuroobrazowe pokazują zmiany w mózgu, w jądrach podstawy mózgu, także w obrębie spoidła wielkiego. W badaniach wykrywa się różnice w metabolizmie płata czołowego. U chorych występują także zmiany metabolizmu w obrębie jąder podstawy mózgu. Na podstawie badań mózgu określono okolice, w których metabolizm był kojarzony z nasileniem czy występowaniem tików, obejmując różne obszary kory, między innymi środkowo-boczne obszary kory przedruchowej, przednia część kory obręczy, także boczno-grzbietowy obszar kory i płata ciemieniowego, pole Broca, górny zakręt skroniowy, wyspa i przedmurze. Są to wszystko obszary wyodrębnione i w których zmiany wyraźne występują w zespole Tourette'a. Patofizjologiczne podstawy powstawania tików mają wynikać według obecnych badań z nieprawidłowości połączeń między tymi ośrodkami, o których mówiłam, jednak wpływ według niektórych mogą wywierać także słyszane w okresie dzieciństwa przed nieuświadamiane przekleństwa. W okresie dziecięcym, zwłaszcza w połączeniu z silnymi emocjami i ze stresem. Wpływ czynników genetycznych to tylko jedna z hipotez na temat etiopatogenezy, czyli przyczyn powstawania choroby czy zaburzeń, poza występowaniem rodzinnym. Wymieniane jest w chorobie także występowanie czynników środowiskowych w czasie ciąży czy wczesnego dzieciństwa. Jak wspominałam, na występowanie choroby może mieć wpływ również przewlekłe infekcje, zwłaszcza paciorkowcowa albo wirusowe. Są sugestie, że w przebiegu gorączki reumatycznej uszkodzeniu ulegają te same struktury anatomiczne, co w chorobie tikowej, co powoduje występowanie u części chorych także innych zaburzeń, zarówno tych, o których mówiłam, ADHD, jak i obsesyjno-kompulsywnych. W chorobie tikowej występują także różne wspomniane objawy, i do których zaliczane jest koprolalia, echolalia. Proste tiki ruchowe są podobne jak opisywane wcześniej, natomiast u niektórych występują ruchy niecelowe, cechują się one stereotypowym charakterem, dotycząc szczególnie mięśni głowy, szyi, już z wymienianymi objawami takimi jak mruganie, mrużenie i ruszanie nosem, grymasy twarzy, ruchy głową, objawy w obrębie kończyn górnych, zwłaszcza wzruszanie ramionami, nagłe ruchy rąk, także w obrębie brzucha, wciąganie czy w obrębie kończyn dolnych jak kopanie. Najczęstszym z prostych tików ruchowych obserwowanych jest mruganie, które występuje u 65% chorych. Złożone tiki mogą także dotyczyć bardzo różnorodnych grup mięśniowych, zorganizowane w kolejności i skoordynowane. Wiele chorych opisuje pojawianie się przykrych doznań czuciowych poprzedzających występowanie tików ruchowych złożonych, które poza tym objawami prodromalnymi czy zwiastującymi, takich jak swędzenie, może to być również przymus wykonywania ruchu, dotykanie różnych części ciała, podskakiwanie, skakanie.
Tiki wokalne wywołują także skurcz mięśni oddechowych, zwłaszcza krtani, jamy ustnej czy jamy nosowej, stąd wymieniane już chrząkanie, kichanie, pociąganie nosem czy głośne przełykanie. Bardzo charakterystyczne dla zespołu Tourette'a jest koprolalia, określana jako przymus wypowiadania wulgarnych słów. Podobnie kopropraksja, czyli niewłaściwe przymusowe wulgarne gesty, oraz echolalia, czyli automatyczne powtarzanie wypowiedzi innych ludzi z naśladownictwem ich wymowy i akcentu. Echopraksja z kolei to automatyczne powtarzanie gestów i ruchów innych osób. Palilalia i palipraksja nazywane są powtarzanie własnych wypowiedzi i własnych ruchów. Jak wspominałam, choroba współistnieje aż około 3 do 10% z ADHD, które dzielone jest jeszcze na zaburzenia uwagi, nadmierną ruchliwość, a także impulsywność, co pogarsza stan chorych. W pewnej grupie chorych ADHD i z zespołem Tourette'a, zwłaszcza u dzieci starszych i nastolatków, obserwuje się bardzo nasilone napady gniewu. Objawy kompulsyjno-obsesyjne, na które składają się powtarzające i uporczywe myśli oraz obrazy pojawiające się w umyśle chorego i odczucia wewnętrznego przymusu wykonania określonej czynności, występują nawet od 30 do 70% chorych na zespół Tourette'a. Pojawiają się u nich również stany lękowe, zaburzenia snu pod postacią trudności w zasypianiu i parasomni. Mimo badań i poszukiwań brakuje nadal idealnego sposobu leczenia nie tylko tików prostych, ale także farmakologicznego leczenia zespołu Tourette'a, które powinno być podejmowane ostrożnie po rozważeniu wszystkich potencjalnych korzyści i objawów niepożądanych. Leczenie tików w przebiegu choroby tikowej jest długotrwałe i do dzisiaj podstawowym lekiem jest neuroleptyk o nazwie haloperidol, jaki niestety daje objawy niepożądane. Haloperidol wykazuje działanie sedatywne, może powodować także lęki i fobie szkolne, a także późne dyskinezy. Zastosowanie w leczeniu, zwłaszcza w Europie, znalazły takie preparaty jak Risperidone i inne z tej grupy. Sugerowano także przezskórne podawanie nikotyny, które miały zwiększać skuteczność terapii. Innym stosowanym lekiem w leczeniu zespołu Tourette'a jest metoklopramid.
określany jako ośrodkowy i obwodowy antagonista receptorów D2, jaki może wpływać na zmniejszenie tików, jednak nadal nie przeprowadzono szerokich badań klinicznych z wykorzystaniem tego preparatu, który jest lekiem stosunkowo dawno stosowanym w zaburzeniach przewodu pokarmowego. Stosowane są także pergolid. Ze względu na skuteczność i potencjalne mniejsze działania niepożądane w stosunku do neuroleptyków, podawana przez lekarzy dość często jest klonidyna, która jest stosowana jako lek pierwszego rzutu w leczeniu tików w przebiegu zespołu Tourette'a. Względnie korzystne działanie klonidyny jest także w przebiegu zespołu Tourette'a razem z ADHD. W leczeniu farmakologicznym stosowano również baklofen, to jest środek, który rozkurcza mięśnie i jak już mówiłam, niektórzy podawali chorym toksynę botulinową. Coraz powszechniej stosowane są techniki behawioralne, takie jak psychoterapia, odwracanie nawyków, techniki relaksacyjne, hipnoterapia i biofeedback. Największe nadzieje związane są obecnie z techniką, jaka polega na rozpoznaniu wszelkich okoliczności, które poprzedzają bezpośrednio wystąpienie tiku, a na kolejnym etapie ćwiczenia świadomego napinania mięśni dotkniętych tym objawem. Stosowana jest często, jak mówiłam, klonidyna ze względu także na różne kierunki działania razem z metylfenidatem. Klonidyna jest pomocna w zwalczaniu również objawów impulsywności, nadruchliwości. Metylfenidat objawów, jeśli chodzi o zaburzenia uwagi. Ważnym elementem terapii u dzieci z zespołem Tourette'a i ADHD ma być postępowanie, które uczy zachowań zarówno w szkole, jak i w domu. U dzieci z zespołem Tourette'a i ADHD powinny być w specjalny sposób traktowane podczas testów przeprowadzanych w szkole i w uczeniu, w leczeniu objawów z kolei kompulsywnych, nerwicy kompulsywno-obsesyjnej stosowane są bardzo często preparaty z grupy nowych preparatów przeciwdepresyjnych. Znaczna część dzieci, zarówno z zespołem Tourette'a, jak i zespołem ADHD czy zespołem nerwicą kompulsyjno-obsesyjną, doświadcza znacznych trudności w szkole.
Dlatego prawidłowe leczenie, które jest połączeniem zarówno technik behawioralnych, jak i farmakoterapii, może nie tylko poprawić funkcjonowanie tych dzieci, ale także ich naukę i, jak wspomniałam, w obecnym czasie prowadzone są ciągle badania zarówno co do przyczyn choroby, jak i leczenia. To tyle, co w dzisiejszym programie na prośbę radiosłuchaczki. Powiedziałam Państwu zarówno o tikach prostych, jak i o chorobie Tourette'a. Bóg zapłać za uwagę. Z Panem Bogiem.